Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do poradnika Księżyca Demimoza w grze Hogwarts Legacy. Jesteśmy przed misją,
Hello again, Mr. Moon.
która nauczy nas, jak te księżyce zdobywać.
Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, a Hogwarts caretaker, at your service.
Dobra, nie będę wam wszystkiego pokazywał.
First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met.
Po prostu
I'm afraid I had a rather disconcerting encounter.
najważniejsze fragmenty. Tu nam w skrócie
Gdzieś taką figurkę już widziałem.
podczas robienia tej misji woźny Hogwartu, czyli Gladwin Moon, wyjaśni, jak możemy zdobywać te księżyce demomizacji.
Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon's removed.
Co za tym idzie, musi być noc, żeby je po prostu móc zdobyć.
Which, incidentally, can only be done at night.
No i tyle. No i misja ogólnie polega na zdobyciu kilku właśnie takich księżycy.
Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk.
Co prawda po tej misji będzie to tylko jedna sztuka.
Ever since that fateful day in the village, those curious statues...
Podczas tej misji nauczymy się również zaklęcia Alahomory.
No dobra, nauczmy się w końcu tego zaklęcia.
Dzięki temu zaklęciu będziemy mogli otwierać zamki, co się bardzo nam przyda i pootwiera kilka nowych miejsc w Hogwarcie.
Alohomora.
Well done! You're in! Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you.
Dobra, po zdobyciu tych dwóch księżycy, to
This is a restricted area of the castle.
Dobra, tu mamy jeden.
jest pierwszy, no i mamy drugi. Idziemy z powrotem do
Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to.
Godwina, no i oddajemy mu,
Oh, goodness! You're as fearless as an oat!
że tak powiem, misję.
An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carpe, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor.
Chętnie pomożemy.
It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery.
You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary.
How many statues are there to find?
I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning.
No dobra. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik.
Understood. I shall keep an eye out.
Jest to pierwszy z księżycy Demimozy.
I appreciate that.
No, na pewno będą pojawiały się następne.
I knew you were going to ask for help.
Myślę, że zbierzemy po prostu wszystkie.
Keep at it so we can solve this mystery.
No i to, no. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Hej!